Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to jest GARAŻ OCALAŁEGO. Miejsce, w którym pokazuję wam, jak zrobić coś z niczego. Dziś trzecia i ostatnia część filmu poświęconego łukowi z nart. Jeżeli widzieliście ostatni odcinek, część drugą łuku z nart, tutaj gdzieś wam się wyświetli link, to wiecie, że martwiłem się o to, czy narty wytrzymają. Niestety nie wytrzymały. Musiałem zrobić kilka takich przeróbek wzmocnień i teraz jest wszystko ok. Ale jak to zrobiłem, to zobaczcie sobie dalej w filmie. Jak widzicie, łuk nie najlepiej zniósł naciąganie cięciwy. Jak widzicie, z drugiej strony wygląda tak. Ale ja nie chcę, żeby to wyglądało tak. Niech wygląda trochę lepiej, dlatego te nity trochę zaklepiemy. Jak postapo, to postapo, może nie jest zbyt piękny. dziesięć metrów i strzelamy. Łuk strzela całkiem nieźle, dość mocny ma naciąg i wypadałoby go zmierzyć, tak jak wam obiecałem to wcześniej. Cóż mogę jeszcze o nim powiedzieć, zanim przejdę do pomiarów. Wydaje się dość mocny, już czuć w palcach yy, cięciwę przy naciągu. Ja sobie też tak testowałem, w różny sposób łapałem tą strzałę, bo no jak wiecie, nie jestem jakimś wybitnym Robin Hoodem. I chciałem sobie potestować, jak mi będzie wygodniej, jak będzie celniej. W każdym razie z łuku na pewno będę strzelał, ale już nie będzie z tego filmów. Skleciłem sobie z jakiejś tam kantówki, ze starego łóżka, deski i tu mam strzałę. Położę to na wadze, zaczepię tu cięciwę i zmierzę sobie naciąg tego łuku. Łuk waży dwa przecinek trzy kilograma. trzy przecinek osiem waży cała moja konstrukcja. Jak widzicie, jest to prawie, no w zależności jak się dociągnie, prawie trzydzieści kilogramów, dwadzieścia osiem. Załóżmy.
Tego zaoranego jest osiemdziesiąt metrów, więc jeszcze trochę po skosie strzeliłem. Więc myślę, że zasięg to będzie niecałe sto metrów. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły Was kolejne. Do zobaczenia na szlaku.